Jest taki jedyny dzień w roku, to święto babci i dziadka. Łza się kręci wokół. O tym ważnym święcie dobrze pamiętamy i dla naszych gości widowisko damy.
Mamy nadzieję, że żadne z wnucząt o tym nie zapomniało. Z tej okazji składamy wszystkim babciom i dziadkom w dniu ich święta najgorętsze życzenia.
Moja babcia jest na medal, ćwiczy, biega, tańczy, śpiewa. Moja babcia lubi jazz, krzesła własne z wszerz. Moja babcia gra też w karty, zimą bierze mnie na narty. Latem pływać ze mną chce, no bo bardzo
Czyta książki, szybko liczy, czasem bajki opowiada, gdy w fotelu ze mną siada. Dziadek jeździ na rowerze i na spacer mnie zabierze, wytłumaczy mi zadanie i zapisze rozwiązanie.
To dla dziadka teraz śpiewam tę piosenkę, to dziadkowi ten kwiatuszek zaraz babcia. Babcia to duża dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała. To zaśpiewamy wszyscy, że w dni zwykłe i święta każde z nas o tym wszystkim zawsze będzie pamiętało.
Więc na cześć babci i dziadka wszyscy zaśpiewajmy tak.
100 lat, 100 lat, niech babcia żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje. 100 lat, niech dziadek żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Dzień babci i dziadkowi w kłopotach i pracy. Kochana babciu, kochany dziadku, Bóg ci to odpłaci, że dla swoich wnucząt nie żałujesz pracy.
Ile babcia i dziadek mają kłopotów, to nikt o tym nie wie, a więc życzę, abyście wszystko znosili cierpliwie. Niech Bóg da męstwa tyle, ile poświęcenia i niech wszystkie życia chwilę szczęściem opromienia.
W kłopotach i troskach ja was pocieszę i życzę wam, byście do końca na swej drodze mieli wciąż uśmiechy słońca. Dla wszystkich babć i dziadków przygotowaliśmy piosenki. Pierwsza. Nasze
Dziś znalazłem w biurku taty wielki album ze zdjęciami, sporą paczkę starych listów i pudełko z pamiątkami. Wujek Jurek w wojsku służył, ciocia w sklepie pracowała, stryjek Zbyszek zdobył medal.
Dal. Cała Polska stryjka znała. Nasz rodzinny świat pełen ważnych dar, świat osnuty w pajęczyny, w których lata, dni, godziny zaczarował stare zdjęcia fotograf czas. Nasz rodzinny świat, świat przewielu lat, świat na zdjęciach czarno-białych, świat wydarzeń niebywałych, taki właśnie był miniony XX wiek.
Już zimno mi, dzwonię do babci drzwi, kwiatki trzy oraz magnetofon mam od mamy. Babciu, cześć, zdrowia moc, życzę ci, teraz chodź, rękę daj, w ten zimowy dzień się rozruszamy. Zamiast śpiewać babci 100 lat, tańczę z babcią rock'n'rolla. Już sąsiadki się zleciały, razem z nami tańczyć chciały. Miałczy kot, szczeka pies.
Moja babcia fajna, to babcia głupie, kiedy mama cię ofuknie, kiedy patrzą na człowieka okiem złym. To do kogo człowiek stuka, gdzie azylu sobie szuka, to do kogo, to do kogo, tak jak dym. U babci jest słodkość, jak pachnie szarlotką, to proszę zjedz jeszcze ździebełko. I głowa do góry, odpędzę te chmury i niebo odkurzę miotełką. Nie ma jak babcia, jak babcię kocham, bez babci byłby kiepski los. Jak macie babcię, to się nie drapcie, bo wam nie spadnie z głowy.
Pamiętam.
Życzą wam zdrowia wszystkie wnuczęta.
Babci i dziadkowie moich klasowych dzieci, z okazji waszego święta ja również życzę wam dużo zdrowia i radości na długie, długie jeszcze lata życia. Wszystkiego najlepszego.
Tak.